Jeśli nigdy nie byłeś w Hiszpanii lub nie znasz dobrze tego kraju, możesz się zastanowić, czym dokładnie jest Costa Blanca i Costa Cálida, dlaczego tak wiele osób je wybiera. Zobaczmy to od razu na mapie. Tutaj na wybrzeżu Morza Śródziemnego pomiędzy Walencją a Cartageną znajdują się dwa z najpopularniejszych regionów wśród zagranicznych kupujących. Costa Blanca w prowincji Alicante oraz Costa Cálida w regionie Murcja nieco dalej na południe. Te miejsca cieszą się szczególną popularnością wśród Polaków, Belgów, Holendrów i Skandynawów, ponieważ mają doskonały klimat przez cały rok. Świetne połączenie lotnicze z bezpośrednimi lotami do Alicante oraz bogatą ofertę nowych inwestycji mieszkaniowych. I co najważniejsze, ceny są znacznie bardziej przystępne niż w innych rejonach Hiszpanii, takich jak Malaga czy Barcelona. Na przykład na północy Costa Blanca znajdziemy takie miejscowości jak Jávea czy Moraira, które oferują bardziej ekskluzywny styl życia, nowoczesne wille, ukryte zatoczki i górzyste krajobrazy. Schodząc w dół wybrzeża, docieramy do Calpe, słynnego z ogromnej skały przy morzu i apartamentów z zapierającymi dech widokami. Blisko znajduje się Villajoyosa, nadmorskie miasteczko pełne uroku, z kolorowymi domami przy plaży i spokojną atmosferą. To miejsce szczególnie cenione przez osoby poszukujące czegoś wyjątkowego i widoku na morze. Bardziej na południe, w regionie zwanym Costa Blanca Południe, znajdziemy miejscowości takie jak Torrevieja, Orihuela Costa, Guardamar del Segura czy Pilar de la Horadada, gdzie większość polskich kupujących decyduje się na zakup. To teren bardziej płaski z długimi piaszczystymi plażami i licznymi nowymi osiedlami. Idealny zarówno na wakacje, jak i do zamieszkania na stałe. Jeszcze niżej, już w regionie Murcja, zaczyna się Costa Cálida z miasteczkami takimi jak San Pedro del Pinatar czy Los Alcázares, gdzie życie płynie spokojnie, a ceny są jeszcze niższe. Cały ten obszar pełen jest nowych inwestycji z ogrodami, wspólnymi basenami i dobrze zaprojektowanymi mieszkaniami. To miejsca stworzone z myślą o osobach przyjeżdżających z zagranicy, które chcą cieszyć się słońcem, morzem i spokojem. Dlatego jeśli myślisz o zakupie nieruchomości w Hiszpanii, Costa Blanca i Costa Cálida to idealne miejsce, by zacząć. A teraz, gdy wiesz już, dlaczego te regiony są tak popularne, przyjrzyjmy się ich konkretnym różnicom. Zobaczymy, co można znaleźć w każdym z nich i jak wybrać ten, który najlepiej odpowiada Twoim potrzebom.